Wierzyć się nie chcę, ale początek nie nagrał mi się z dźwiękiem, dlatego te pierwsze dwa zdania muszą po prostu dograć. Takie są prawa początku. Niewiarygodne. Nagrywam pierwszy odcinek na swojego vloga, dlatego zapraszam Ciebie. Ale najpierw zaczniemy od mikrofonu. Mimo że nagrywam w warunkach domowych, to nie może zabraknąć ciciusia. Po prostu go uwielbiam. Mam nadzieję, że będzie słuchać mnie w odpowiedni sposób. No i właśnie, um, nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo często ograniczam samą siebie przed działaniem, tylko dlatego, że e, mam w sobie zbyt perfekcyjny obraz tego, co chciałabym zrobić. I um, ostatnio miałam taki czas na refleksję, w którym, w którym przyszło do mnie coś takiego, aby nie, uk- nie, ukie- nie ukierunkowywać, <laughs> no właśnie, nie ukierunkowywać um, swoich działań e, ograniczeniami, tylko wręcz przeciwnie, taką ciekawością, lekkością i przede wszystkim naturalnością. Dlatego e, mój vlog będzie bez spiny, bez scenariusza, bez przygotowywanych skryptów, z tego względu, że e, nie chcę się tego uczyć na pamięć, bo tak na dobrą sprawę próbowałam swoich sił w rolkach mówionych i powiem Wam, że no to no dramat. <laughs> W jednym, w jednym skrócie to był dramat, bo naprawdę dziewięćdziesięciosekundową rolkę nagrywałam przez dwie godziny i um, oczywiście to było bardzo wszystko ładnie poukładane, ale wiecie co, zamiast czuć um, taką frajdę i lekkość, ja naprawdę czułam um, takie wewnętrzne spięcie, stres, a e, ten vlog, który będę prowadziła, ma być w pełni, um, ma mi sprawiać radość po prostu. To jest taka przestrzeń, która, która ma być lekka, ma być przyjemna, ma przyciągać tutaj osoby, które, dla których zdecydowanie ważniejsza jest wartość, <laughs> aniżeli opakowanie. No ale od początku, może najpierw się przedstawię. Ja nazywam się Paulina Płócienniczak i od prawie półtora roku prowadzę swoją agencję marketingową dedykowaną dla fotografów. Natomiast samym copywritingiem zajmuję się już dużo dłużej. No i właśnie um, w końcu poczułam się gotowa na to, żeby do Was wyjść i opowiedzieć o tym, o tym całym doświadczeniu, no i o tym, jaki <laughs> mam pomysł. Dla wielu osób to może być zaskakujące, w sensie jakby kolejność tego działania, no ale Wyobraźcie sobie, że odkąd otworzyłam swoją agencję marketingową, działam w sposób taki, działam w, w sposób taki nieszablonowy. Idę swoją nieprzetartą ścieżką i tak na dobrą sprawę mam bardzo szeroko otwarte oczy i mam wyostrzony słuch na to, co po prostu się dzieje u nas w kraju i po prostu bacznie obserwuję. No i wyobraźcie sobie, że z racji tego, z racji tego, co zaobserwowałam przez ostatnich naście miesięcy, stworzyłam bardzo, bardzo wyjątkowy projekt. Projekt, który realnie, realnie wpływa pozytywnie na życie innych kobiet i to jest o tyle dla mnie wartościowy i taki generujący bardzo pozytywną energię projekt, że postanowiłam wdrożyć go u siebie w swojej miejscowości, a nawet w województwie, dlatego podjęłam decyzję o tym, aby stać się fotografką kobiet. Ale nie tylko, nie będę ograniczała się tylko do fotografii kobiecej. Chciałabym też podążać w kierunku wideoshortów dla biznesów lokalnych. No i właśnie co? <laughs> Jestem teraz dosłownie o krok przed zakupem sprzętu i uwierzcie mi, już któryś miesiąc nad tym się zastanawiam, co wybrać, szczególnie na początek, żeby nie inwestować bezsensownie pieniędzy i to tak dwojako, z tego względu, że e, nie chciałabym inwestować zbyt dużo, bo mogłoby się w praktyce okazać, że nie jestem w stanie na początku wykorzystać potencjału tego sprzętu, ale też nie chciałabym płacić na tyle mało, żeby nie okazało się, że za jakiś czas, że już muszę przeskoczyć na półkę wyżej, bo ten sprzęt już przestaje być wystarczający. No i co? No i jak zwykle jeden wielki mętlik. Na rynku jest po prostu tak dużo sprzętu, tak dużo możliwości, opcji, opinii, podziałów, że już kilkukrotnie podejmowałam rozmowy z moimi zaprzyjaźnionymi fotografami i powiem szczerze, że naprawdę najczęściej, najczęściej padały propozycje dla mnie, żeby wybrać korpus Canona R sześć Mark dwa. Niemniej jednak cena na tą chwilę jest dla mnie dosyć wysoka, z tego względu, że na tą chwilę, na tą chwilę to jest ponad osiem tysięcy złotych za sam korpus, a wiadomo, trzeba byłoby do tego jeszcze dokupić e, obiektyw. No i tutaj też padały propozycje, żeby zainwestować w Sigmę, no ale powiem Wam tak, Pomyślałam sobie, że może wybiorę, może wybiorę drogi korpus i tani obiektyw, ale zastanawiam się, czy <laughs> taki duet ma w ogóle prawo bytu, no, bo nie chciałabym, żeby, żeby doszło do takiej absurdalnej sytuacji, że naprawdę mam fajny korpus, ale z racji tego, że nie chcę inwestować więcej w, w obiektyw, to nie jestem w stanie wykorzystać tego potencjału. No i koniec końców powiem Wam szczerze, że jakby wszystkie drogi i sygnały po prostu wskazują na to, że moim pierwszym wyborem stanie się Sony A siedem w trzeciej wersji z dedy- z dedykowanym do tego obiektywem. I tutaj inwestycja będzie rzędu powyżej sześciu tysięcy złotych za całość. No i, no i co? No i właśnie się zastanawiam, jak to <laughs> będzie, bo naprawdę powiem Wam szczerze, że ja nie mam mm, zielonego pojęcia o postprodukcji. Tak naprawdę ja tutaj fizycznie będę stawiała naprawdę pierwsze kroki w fotografii kobiecej i to jest o tyle ciekawe, że właśnie wspomniałam wcześniej o tej kolejności, że najpierw e, zajęłam się stworzeniem projektu, który właściwie samoistnie powstał w sposób naturalny, po prostu poprzez obserwację e, i mm, można powiedzieć, wiem, wiem w jaki sposób to wszystko ma wyglądać, natomiast teraz pozostaje ta kwestia techniczna. No i <laughs> powiem Wam szczerze, że ja generalnie nie mogę się doczekać, bo wierzę, że ten projekt, ten pomysł jest w stanie zrewolucjonizować tutaj moją okolicę, tym bardziej, że podejście i sam zamysł jest na tyle, na tyle empatyczny, na tyle, na tyle wartościowy, że naprawdę chciałabym się dzielić tą dobrą energią z innymi osobami. A nie ukrywam, że to też jest taka bardzo ciekawa kwestia pod względem e, mojego samorozwoju. Od naprawdę wielu lat już podążam tą drogą i co rusz odkrywam po prostu nowe obszary, w których chciałabym spróbować, tak po prostu zwyczajnie w świecie. I w życiu bym nie pomyślała, że będę chciała w-, zostać fotografką, ale, mm, ale naprawdę staram się mieć otwartą głowę na to, co do mnie przychodzi i po prostu jeżeli czuję ten, ten vibe, jeżeli to ze mną rezonuje, to, to po prostu ufam na tyle życiu, że po prostu wchodzę w to. <laughs> No i co? No i, no i właśnie tutaj na tym vlogu będę po prostu dosłownie stawiała te pierwsze kroki, będę o tym opowiadać. Chciałabym się też z Wami podzielić różnymi takimi wskazówkami dotyczącymi też marketingu, bo to doświadczenie naprawdę mam Całkiem ciekawe, tym bardziej, że tak jak już wspomniałam wcześniej, robię to w sposób e, iście po swojemu, tak jak ja to czuję, bo marketing wcale nie musi kojarzyć się z czymś złym, z czymś negatywnym. Wręcz przeciwnie, marketing może być w zgodzie z naszym sercem, z naszymi wartościami, nie musi być e, skażony takimi, e, takimi cechami jak jakaś, nie wiem, manipulacja, czy, czy po prostu, no nie musi, marketing nie musi być zły, marketing nie musi być taki, że trzeba się go, będzie trzeba się go wstydzić za jakiś czas, wręcz przeciwnie, można czerpać z tego dumę i wnosić tutaj bardzo, bardzo dobrą, pozytywną energię. No i co? I z mojej strony to by było wszystko. Jak na początek. <laughs> Będzie mi bardzo miło, jak przedstawisz się w komentarzu, opowiesz kilka słów o sobie, czym się zajmujesz, co robisz, a może jakie masz marzenia. Będzie bardzo mi miło Ciebie poznać i mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej. Dlatego co? Już niebawem mam nadzieję, że będę robiła unboxing, w którym podzielę się właśnie nowym sprzętem i tym, co będzie trzeba zrobić, żeby nauczyć się go opanować. Dlatego serdecznie dziękuję za uwagę i tymczasem życzę Tobie przepięknego dnia. Pozdrawiam serdecznie.